Mam tu wszystko rozwalone. Into the Pit. Jak ja, nie Five Laps, jak ja kocham tą grę. Moja ulubiona gra, na którą poszło 13 streamów. 13 <laughs> streamów. Teraz 14. Dobra, trzeba zmienić przechwytywanie. Psycho Life, tak. Ej, o kurde, ja mam już ten. Nawet nie wiedziałem, że od razu mam. W przechwytywaniu Into the Pit. No to bardzo fajnie, nic nie muszę już robić. Okej, najpierw trzeba zobaczyć w ogóle, jakie osiągnięcia mi zostały. Bo nie wiem. <laughs> Jakie osiągnięcia mi zostały na żywo. Czemu nie pokazuję live'a, że prowadzę? Kurczę. Bo ja sobie muszę czat odpalić, bo ja tak to nie widzę. Czat nie widzę. O, jest, jest czat. Tak. Into the Pit, jest, jest, tak. Albo nie, nie. Dobra, jakie osiągnięcia mi zostały? Muszę najpierw sprawdzić. Dlatego weźmiemy teraz. Nie mogę Into the Pit. Pokazuję. Ej, zaciął mi się ten OBS, dobra, trudno. OMG. Dobra. Widzisz, jakie ja mam wyczucie czasu? Dobra, osiągnij dowolne zakończenie w trybie przerażający. Osiągnij dowolne zakończenie w trybie koszmaru. Dobra, może najpierw w trybie przerażającym. Nowa gra, potwierdź. Chwila, coś jeszcze prostszego? Zaraz będę musiał zmienić ten. Żebym tylko nie zapomniał. Wpadł na... Czekaj, jakie ja mam jeszcze zablokowane? To jest to nocny jeździec, północny motorzysta. I na Freddy'ego blokującego drzwi. Ukończ grę bez włączenia.
Mistrz świata chowanego, użyj każdej kryjówki raz, będąc ścigany. Okej. O, jest Kacper, tak. Czekałem na ciebie. Ja wiem, jak przyzwać Kacpra, wystarczy streama z Into the Pit zrobić. <laughs> Dobra, super, wiem, jak mapa działa. Moja ulubiona gra, którą dzisiaj będę próbował platynować i nie splatynuję jej na pewno dzisiaj. Dobra, wskakujemy Into the Pit. O matko, tu jest ten zasrany tutorial. Się dzisiaj w to no Emi dzisiaj odpadnie, że tak powiem. Kurwa mać, wiedziałem, że zapomnę. A miałem takie, nie zapomnij, nie zapomnij. Nie, nie, ja wychodzę. Ja wychodzę z tego pokoju.
Kacper Darcio. 2 złote. Przejdź tą jebaną grę.
Dobra, już nie. Dobra. Musiałem, że tak powiem, odreagować. Nie wierzę w moje <laughs> 2 złote. Czekaj. A no tak, mi się OBS zaciął. Pozdrawiam OBS. Aha, bo ja mam teraz z nimi grać. Donację dostałeś, mordo. Co? Kacper Darcio wydał na mnie 2 złote, ja o niczym nie wiem? Tipli. Halo, Tipli. Jak jestem niezalogowany w tym momencie? Zaloguj się przez YouTube. O kurna.
Dobra, jest. Wpłaty, tak? Gdzie jest lista wiadomości? Kac. <laughs> Mogę puścić. O, mogę puścić jeszcze raz. Przejdź tą jebaną grę.
Kacper Darcio. 2 złote. Przejdź tą jebaną grę.
Dobra. Muszę sobie potem dać głośniej te donaty.
Kacper Darcio. 5 złotych. Oddawaj pieniądze.
Nie oddam ci ani grosza. <laughs> Aha, bo on teraz gra. Aha, dwa razy się puści.
Kacper Darcio.
No to pozdrawiam moich niefanów.
5 złotych. Oddawaj pieniądze.
A ty chyba z Hira jesteś tam, nie? Na tym. Na serwerze. A jesteś wyciszony, dobra. Od razu zobaczyłem. Witam, witam, kurde, gdzie ty? Dobra, problem rozwiązany. Ale żem zdupił. Nie, przegrałem! Dobra, mój wynik to 30. 130. Aż muszę się coli napić. Oła. Niezwyciężone, tak. Teraz co gramy? Berka, nie? Znowu Donatę. Całkiem z kim.
Kacper Darcio. 2 złote. Całkiem skibidi.
Dobra, on tu biegnie. No lepiej bym tego nie podsumował. No to teraz gramy w chowanego. Dzieciaków naucz się drzwi otwierać i używać. Albo używać. Bo otwierać... Nie, otwierać też, dobra. To te dwie rzeczy się naucz. Oswald. Asfalt. Dobra, wpierdalamy się tam.
Witam. Witam, witam. Nie mam rymowanki. Kurde. Trochę przypał, to całkiem skibidi. Kurde, ale tą grę bez latarki ukończyć? Najgorsze będzie zakończenie trójgwiazdkowe. Żeby je ukończyć w najtrudniejszym trybie. Bo to trochę przypał jest. Dobra, wyłaź. Ciszej muszę dać tą grę, bo ogłuchnę. Dobra, trzeba iść tam. Sprawdzić, jak się sprawy mają. No tak. Aha, bo nie wiem, że krzesło mnie zablokowało. Hejo! Kamil, tak to ja. Wierzę, aha, spoko tu wszedł, aha, spoko tu wszedł. Pewnie na Discordzie jest ten, że streamuje. Nieprawdaż? Czy nie jest? Czy jesteś moim najwierniejszym fanem? Szalony. O, jeszcze Philips bił najlepiej. Dobra, trzeba starego ratować. Ja tu nie mam czasu teraz. Kurde, upierdzielona jest ta myszka.
Dobra. Jestem fanem. Pozdrawiam, pozdrawiam cały serwer KTH i Kornelię. Nie, nie wejdę na DC.
Aha, spoko. 2 złote 50 groszy.
Dzięki za pieniądze.
Cfelu, chodź na DC, aha, okej.
Nie oddam ci ich na pewno. Dobra, nie ma co wchodzić pod stół. Nie wejdę na DC, bo mi się nie chce teraz. I przez cały tydzień nie wejdę. No może wejdę w tym tygodniu. Albo wiem, dobra. Wchodzę teraz na streamie na serwer KTH, na kanał głosowy.
A ja już ci napisałem, że tak się odbiło od sławy, że nawet na Discorda nie wejdziesz.
No i co, hejterzy? Co teraz, hejterzy?
W ogóle co ty za gówno streamujesz się?
<laughs> Spierdalaj, co?
Taki syf, nie?
Kurwa, ty masz syf na dupie. <laughs> Daję ci bana w dniu dzisiejszym. Na twoim serwerze.
A, no, tak, jesteś niemiły, ja ci 2,50 dostałem.
Bo ty hejtujesz to, co ja gram.
No ale co to jest za gówno?
A ja gram we FNAF. FNAF jest fajny, tak?
Zarąbista gra, nie?
Zarąbista gra.
Zajebista gra, to jest top 1 gameplay. Ja z tego najebałem już 13 streamów. O kurwa, zajebali mnie. <laughs> Dobra, lecę. Umarłem, nawet nie wiedziałem jak. Ojciec mnie zabił. A dobra, nie powinienem tak walić klawiaturę, bo sobie jeszcze ją rozwalę. O, jeszcze spółki, tak. Moi najwierniejsi fani przyszli teraz. <laughs> Ultrasi Milekusa. Sneak 1000 teraz jest. Dobra, idziemy dzwonić.
Czekaj, czy ja pamiętam numer na pamięć już? Czy ja aż tak dużo w to grałem? 5, 5, 5, 6, 8, 3. Tak, pamiętam na pamięć! Jest! 13 streamów się opłaciło <laughs> jednak. O kurwa. Pierdoloj. Mały dzieciaków FNAF. O kurwa. Nie lubię tego quick time eventu. To jest absolutnie najgorszy. Przeżyłem! Nie wie... Zawsze w siebie wierzyłem. Dobra, ojciec już poszedł. To jest najważniejsze. Wierny syn pamięta numer do mamy, tak. Nie musiałem go wcale z lodówki ściągać teraz. Teraz chyba nie ma ojca, jak matka przyszła, nie? Nie ma. Załóżmy, że nie ma. Dobra, SCP pomiń. Okej. O kurwa! Ale się zesrałem. Właśnie tam. Nie! Co ty robisz, Oswald? No ta gra jest straszna momentami. Mimo że to są piksele. <laughs> Ten kot miał. No wraca się. Widzisz, po co się kocie odzywałeś? Przyzwałeś ojca teraz. Ale go wychujam. Nie, nie wychujam go. Teraz go wychujam. S to biedny.
Filip. 14 złotych.
No, Ultras, Ultras Milekusa.
S top 1 donator, łatwo z wami cwele.
Bedi Ultras.
Kocham cię.
Czekaj, ja mam uciec teraz, ja muszę z chaty uciekać. Na po streamie będzie pewnie. Ej, oddaj mi te 2,50, co? No, pewnie tak będzie. Pamiętajcie, jakie jest KTH.
Dobra, nie mogę już tak mówić. Nie mogę tych inside joke'ów wyciągać więcej. Przepraszam, Michał, już nie będę. Przepraszam, Betty, już nie będę. Przepraszam, całe KTH, już nie będę. Dobra, kurde, przejdź przez te drzwi. O nie! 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 O, kurde! Szybciej biegaj. Grubasie. No nie powiedziałem, odjebało od hajsu, co on odjebało. 14 oczy, 14 zł na oczy nie widziałem i już mi odjebało od tej kaski. <laughs> No jak tak dalej pójdzie, to uzbieramy na tego Help Wanted 2. Ej, Michał, ale ty przesadziłeś teraz. Jak ty się do Kacpra Darcia odzywasz? Kurwa, bana dostajesz w dniu dzisiejszym na tym kanale. Bo to, co ty zrobiłeś teraz, to jest przesada. Nie, nie wierzę, co się na tym czacie teraz dzieje. Dobra, już chyba nie, koniec dramy jest. Szkoda. Czy ja muszę znaleźć dziecko? A tu pieniądz jest. Karmić Kubę. Nie będę grał z wami w hasnofobię teraz, ja streama mam. W hasnofobię pogramy kiedy indziej.
Dobra, znajdź coś, aby wyciągnąć dziecko. Znalazłem płaczące dziecko w metalowym kostiumie. Myślę, że mógłbym posiadał odpowiednie narzędzie. Czy trzeba iść do piwnicy? Stream z hasnofobii? Nie, teraz to przesadziłeś. No, żebym ja zaraz nie zlikował imienia i nazwiska twego. No i będę jadł te borówki. I co mi zrobisz? Zjem borówki. Kurwa. Dobra, bo ja tu mam questa robię, a ty mi przeszkadzasz na czacie teraz. Ty zdajesz sprawę, co ty robisz? Mam questa, wyrzuć śmieci. Nie mam czasu na jakieś hasnofobię. Dobra, robimy rana przecież bez latarki. Nie będę grał w to gówno. W okultyzm. Właśnie, to jest gra okultystyczna, wiecie o tym? I wy chcecie w takie rzeczy grać. Nie wysyłaj mi donate'a, no. Bo to będzie wina donate'u, jak przegram. Tak powiem właśnie. <laughs> Co ja gadam w ogóle już nie wiem. Nie, nie idę. No tutaj questa robię przecież, nie widzisz?
Nie chcę hajsu. Zagranie. Ja tu mam hajs do uciekania, bo goni mnie ojciec. No to odbiło mi od pieniędzy i słaby, no. Wiadomo. Czemu tego przypominać nie mogę? Ja nie mogę. Dobra, Betty, przekonałeś mnie, bo skończyłem właśnie pierwszy dzień. Czyli mogę iść grać z wami w Phasmophobię. No to się widzimy wieczorem.